Witam serdecznie, tutaj Mariusz Zawadzki w audycji Mocne Słowa. I na początek mam dla Was pewne stare chińskie przysłowie, które brzmi: Toi chao shi, nikei kan dao shei meiyu chuan neiku yong yong. Co z grubsza oznacza, że podczas odpływu widać, kto pływał bez majtek. No dobra, to nie jest stare chińskie przysłowie, bo jak wiemy, Chińczycy nie noszą majtek. Chciałem zacząć audycję tak, jak zaczyna audycję zwykle Radosław Pyffel na swoim kanale. Zawsze ma taką chińską dykteryjkę, jakieś przysłowie ludowe, które jest adekwatne do sytuacji. To przysłowie akurat stało się popularne w Polsce w roku 2008, kiedy pojawił się kryzys bankowy. Był to kryzys finansów. To nie był kryzys gospodarczy, tylko kryzys finansów światowych, kryzys instytucji bankowych tak naprawdę, które zagrały swoją grę, przeciążyły system w pewnym momencie. Jako obserwator tego wszystkiego zauważyłem, że rok 2008 i konkretnie to wydarzenie było przełomowe, było kluczowe dla dalszych losów świata, ponieważ wiele instytucji, wiele organizacji politycznych, wiele państw, wielu przywódców zorientowało się, że zostali po prostu, krótko mówiąc, wydymani. Sam moment kryzysu finansowego w 2008 roku był punktem przełomowym w dziejach świata. Tu nie mam wątpliwości. To jest ten moment, kiedy wszyscy, którzy aspirowali do bycia potęgami, ale również do bycia potęgami wpiętymi w ten system finansowy, który tak naprawdę rządzi światem, czy ludzie, którzy za nim stoją, te organizacje polityczne, te stowarzyszenia, które tak naprawdę trzymają rynek finansów świata za twarz. Te mniejsze państwa, te mniejsze organizacje zostały podpięte tam jako junior partnerzy i oni się zorientowali, że w tym momencie zostali wydymani przez tych większych. Zostali się zwykłym mięsem armatnim w dziejach finansów światowych. Zostali poświęceni bez żadnych skrupułów i chyba przejrzeli wtedy na oczy, że tu się nie da nic zrobić w ramach tego systemu i trzeba budować swoją pozycję na innej zasadzie. Mieliśmy szereg wydarzeń, które bardzo szybko później przyspieszyły i zostały rozegrane przez każde pomniejsze mocarstwo, takie bardziej lokalne mocarstwa po swojemu. Wiadomo, że te organizacje finansowe to są organizacje ponadnarodowe, to są organizacje ponadpaństwowe, to są bardzo specyficzne twory polityczno-finansowo-społeczno-gospodarcze. To jest naprawdę konglomerat różnych interesów światowych, które skupiają się w tym obiegu finansowym, ponieważ ci ludzie, którzy za tym stoją, ale to nie są tylko i wyłącznie pojedyncze osoby, są raczej grupy wpływów, ale bardzo potężne, tak naprawdę rządzą światową gospodarką i światową polityką. Potrafią wymieniać premierów, prezydentów. Poprzez nacisk różnych instytucji finansowych, którymi zarządzają, są w stanie sprawiać, by całe państwa zmieniały swoją politykę odnośnie na przykład zasobów czy podejścia do zasad społecznych. To obserwujemy nieustannie. Mamy instytucje takie pomniejsze, jak na przykład Międzynarodowy Fundusz Walutowy czy Bank Światowy, które znacząco wpływają na politykę państw poprzez pewne operacje finansowe, które pozwalają tym państwom nie zbankrutować, nie popaść w jakąś skrajną przepaść finansową. Uważam, że jest to pewien szantaż, którym szantażuje się państwa i przywódców, aby z jednej strony dać im taką marchewkę w postaci na przykład linii kredytowej, ale tutaj już idzie za tym szereg różnego typu nacisków polityczno-gospodarczych i innego typu.
Mieliśmy sytuację, w której rynki finansowe ewidentnie i jawnie zmieniały premierów i o tym mówiono przy okazji na przykład podmiany Silvio Berlusconiego, któremu nie zagrażały żadne afery obyczajowe, żadne bunga bunga, żadne inne historie, które normalnie by zmiotły premiera. On się trzymał bardzo mocno, był niezatapialny i wystarczyło troszkę ponaciskać od strony finansowej i musiał ustąpić człowiekowi wskazanemu przez tę instytucję. O czym wspominały osoby, które przy tym były później w swoich wspomnieniach, w różnych publikacjach, więc wiem, że takie rzeczy miały miejsce. Viktor Orban bardzo sprytnie wypieprzył MFW ze swojego państwa, stał się bardziej samodzielnym przywódcą, co teraz widzimy. Do tej postaci jeszcze warto wrócić, żeby skomentować to, co on robi teraz, ale rzeczywiście zyskał on samodzielność w decyzyjności. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o przywództwo jakiegokolwiek państwa. Co innego jego późniejsze decyzje, ale sam fakt, że na samym początku swoich rządów podporządkował całą politykę fiskalną, by wyciągnąć państwo z dramatu finansowego, w jakim się wówczas znaleźli, i tego szantażu MFW, i wypieprzył MFW i wszystkie instytucje pokrewne, które naciskały na niego i to, w jaki sposób powinien prowadzić politykę, nie dał się zaszantażować. Bardzo sprawnie poradził sobie z tym na samym początku. Jego polityka obecna, to z mojej perspektywy to jest jakiś dramat, ale on robi to bardzo pragmatycznie. To nie jest szaleniec, to nie jest jakiś głupek, to jest od początku do końca zaplanowany tryb działania, o czym być może jeszcze powiem później albo w kolejnej audycji. Natomiast chciałem się skupić na tym roku 2008, który rzeczywiście wpłynął na losy świata. Po tej zapaści na rynkach finansowych wiele rzeczy uległo zmianie i wydarzenia potoczyły się już potem bardzo szybko. To jest kilkanaście lat. Historia przyspieszyła. Przyspieszyła i to niesamowicie, bo momentalnie rozpoczęły się roszady sojuszy, pewne jakieś bardzo, bardzo nagłe ruchy. I to naprawdę nagłe. I wydawało się wręcz, że kto pierwszy, ten lepszy, że ten, kto zrozumiał sytuację, w jakiej się znalazł, starał się momentalnie zmienić swoją pozycję na tej szachownicy międzynarodowej i w stosunku do tych wielkich organizacji, instytucji finansowych, które ich tak łatwo udupiły. I gdybyśmy mieli lecieć po kolei, mniej lub bardziej po kolei, może nie tak do końca chronologicznie, ale w znaczeniu ważności sytuacji, to takim momentem bardzo, bardzo znaczącym była olimpiada w Chinach. W rzeczywistości to była doskonale wyreżyserowana narracja państwa, rzucona w twarz świata po to, żeby wszyscy nie tylko to zobaczyli, ale chcieli to zobaczyć. To było tak wyreżyserowane, aby każdy miał ochotę zapoznać się z tym. Przypomnijcie sobie moment otwarcia tej olimpiady. Widać, że Chiny zrobiły to w sposób bardzo, bardzo przemyślany, skoordynowany z innymi czynnikami, które wpływały na percepcję ludzi, na postrzeganie Chin. Chiny doskonale zadbały o oprawę wizualną, o sposób narracji, o taką przyswajalność, pokazanie Chin jako takiego wschodzącego tygrysa, jako państwo nowoczesne, rozwijające się, dynamiczne, tam gdzie jest energia, tam gdzie jest wodospad, że to świat zachodni jest tym lustrem wody, tą taflą wody bez energii, a Chiny to jest ten obszar cywilizacyjny, który teraz wraca na swoje miejsce.
Cała ta narracja była podporządkowana pewnym założeniom propagandowym, które wszyscy bardzo ładnie łyknęli wówczas. Chiny przedostały się do takiej masowej świadomości jako państwo będące już w XXI wieku i tylko to odsłoniły, tak jakby państwa pozostałe trochę przespały moment. Chwilę później mieliśmy właściwie w tym samym czasie konflikt rosyjsko-gruziński, który <laughs> trochę pokrzyżował chyba plany propagandowe Chin lekko. I tu już nastąpiła lawina wydarzeń. Potem mieliśmy w międzyczasie gdzieś w tych okolicach ten obamowski reset z resetu <laughs> z Putinem. Putin chciał i stał się graczem międzynarodowym. Poszła pierwsza nitka Nord Stream, potem zaczęto budować już drugą. Zaczął dogadywać się z Niemcami, zaczęli otaczać pewnym pierścieniem Polskę, Białoruś i Ukrainę i odizolowywać nas od możliwości wpływu na przesył surowców, co było ewidentną zagrywką w naszym kierunku, o czym wiedziały doskonale z całą pewnością Niemcy. Także dzisiejsze dziwienie się, że Putin szantażuje teraz energetycznie Europę, jest jakieś dziwne, jest niedorzeczne kompletnie. Ale tamte wydarzenia to był ten okres, w którym to wszystko zaczęło się zacieśniać, spajać, a jednocześnie wektory się odwróciły. W ramach konfliktu gruzińskiego wytworzyła się bardziej spójna koncepcja Międzymorza. Pamiętamy, że Lech Kaczyński zebrał przywódców różnych lokalnych państw, aby zademonstrować pewną jedność. I myślę, że to był projekt długofalowy, to nie był tylko jednorazowy wyskok, taka krótka demonstracja. Myślę, że za tym szła jakaś większa idea budowy pewnego sojuszu państw na wschodzie. No ale chwilę później mieliśmy już katastrofę w Smoleńsku. No i później w naszej części Europy szalenie szybko wszystko zaczęło się zmieniać. Były różne przetasowania polityczne. Trzymał się tylko Viktor Orban, który jechał ze swoją polityką niezależnie od tego, kto gdzie rządził. To jest taka nikczemna chorągiewa troszkę, <laughs> ale bardzo, bardzo pragmatyczny polityk jednocześnie, który patrzy, gdzie mu się opłaci, a nie kto się z kim lubi. I to też warto zapamiętać. W przypadku polityki, no jednak rządzi biznes, a nie sentymenty czy przyjaźnie. Ale tak pokrótce jeszcze przypomnę, co się wówczas wydarzyło w międzyczasie i mieliśmy wzmocnienie władzy w Turcji. Pan Erdogan wymiótł swoją konkurencję w dosłowny sposób, ale ugruntował swoją władzę w regionie i to względem pozostałych jakby czynników państwowych, pozostałych mocy państwowych w regionie. Pamiętajmy, że tam jest Iran, tam są właśnie wpływy rosyjskie i bardzo tutaj widzimy zmianę, znaczącą zmianę jego postawy względem Rosji. Pamiętamy ten zestrzelony rosyjski samolot. Iran. Iran bardzo jasno zadeklarował, że chce być lokalnym mocarstwem przede wszystkim i tutaj mieliśmy troszkę konfliktów, co zaskutkowało również między innymi ruchami w innych państwach, a wystarczyło tam Najwidoczniej popchnąć trochę. Przypuszczam, że tutaj Amerykanie mieli znaczący wpływ na sytuację polityczną w tamtym okresie, w tamtym regionie. No i mieliśmy arabską wiosnę, która zaskutkowała z kolei, pomijając już wojnami i rewolucjami lokalnymi, zaskutkowała ogromną migracją, z którą mierzymy się do dziś, z której problemami mierzymy się do dziś, zwłaszcza w zachodniej Europie, ale to wszystko wystąpiło i <laughs> zaskutkowało to rozbiciem państwowości niektórych regionów, na które weszły organizacje terrorystyczne, takie jak wówczas państwo ISIS. Więc mieliśmy kompletne przeorganizowanie, przetasowanie w regionie Bliskiego Wschodu, wzmocnienie się Turcji, zmianę polityki Rosji, sojusze rosyjsko-niemieckie. Niemcy starały się wypchnąć USA z Europy, stając się tutaj lokalnym hegemonem i to w sojuszu właśnie z Rosją. Chiny stwierdziły, że no, skoro już są mocarstwem, to mogą sobie pozwolić na więcej i zaczęły spajać swoje wszystkie regiony, wysuwając również roszczenia co do Tajwanu, ale przede wszystkim mieliśmy ostatnio Hongkong i w tym czasie wydawało się, że Europa Zachodnia pogrążona jest w takiej jałowej dyskusji, co dalej? Czy tworzymy tutaj superpaństwo, czy tworzymy federację państw i tutaj pojawi się Brexit. <laughs> Anglicy stwierdzili, że chyba nie chcą być zdominowani przez Niemcy. To jest też odrębna historia, bo ja mógłbym wiele opowiedzieć na ten temat w oddzielnym odcinku, bo tu jest wiele więcej aspektów niż te, o których się tak powszechnie mówi, że tam sobie Brytyjczycy zadecydowali i wyszli. To trzeba rozpatrywać właśnie w całym tym kontekście, bo już wówczas z całą pewnością Anglicy wiedzieli, co się będzie działo i ten okres jeszcze wojny na Ukrainie, tej pierwszej, z zajęciem Krymu, z walkami w Donbasie i na zachodniej części Ukrainy. Wszystkie te wydarzenia się z całą pewnością łączą i Anglicy nie są w ciemię bici oczywiście i to nie jest tak, że te wydarzenia i tego typu decyzje są pochopne lub, jak naiwnie twierdzą niektórzy, wynikają tylko z woli ludu, <laughs> który wybrał sobie tak w ramach referendum. Był to jednak proces bardziej skomplikowany i trzeba go rozpatrywać jakby w szerszym aspekcie. I widzicie, kiedy zaczęły się te wszystkie wydarzenia jakoś zacieśniać, to pojawiły się ruchy typu, i to też fajnie, bo to można streścić w kilku słowach, BLM, Antifa, LGBTQ+ i tak dalej, i tak dalej. Powstała w międzyczasie organizacja gospodarcza zrzeszająca większość znaczących państw azjatyckich i to będzie dominator w kolejnych dekadach zapewne. Potężna organizacja, o której się w ogóle w Europie chyba nie mówi, <laughs> się zapomniało. I te wszystkie wydarzenia gdzieś zaskutkowały tym, co mamy dzisiaj. Jest tam związek przyczynowo-skutkowy i gdybym to rozbił na czynniki pierwsze, z całą pewnością mógłbym wam tutaj nakreślić pewne zależności, ale chciałem przede wszystkim zwrócić uwagę waszą na to, żebyście rozpatrywali wszystkie te wydarzenia, które dzieją się dzisiaj na Ukrainie. Wojna Rosji z Ukrainą jest częścią, jest pewną konsekwencją wydarzeń, które miały miejsce przede wszystkim w 2008 roku i które wywodzą się od kryzysu finansów, kryzysu bankowego. Także wydarzenia nie dzieją się przypadkiem, nie są znikąd. Wiele osób z całą pewnością jest zaskoczonych tą wojną, że ona się wydarzyła. Ja nie byłem zaskoczony.
Napisałem w 2011 roku już taki tekst na swoim blogu o wydarzeniach, które musiałyby się wydarzyć, żeby zaistniała trzecia wojna światowa i tam dywagowałem, w jaki sposób mogłoby się to wydarzyć i większość tych rzeczy, które opisałem, wydarzyła się, więc one się nie działy przypadkowo, to znaczy ja dedukowałem, co mogłoby się wydarzyć, jakie powiązania musiałyby zaistnieć, relacje między tymi wydarzeniami, aby wywołać jakiś konflikt i te wszystkie wydarzenia praktycznie, które opisałem, pojawiły się w takim czy innym aspekcie, w taki czy inny sposób, więc nie jestem zaskoczony absolutnie. Myślę, że to będzie eskalować. Jeśli jeszcze wydarzy się kilka innych rzeczy w innych częściach świata, to już w ogóle będziemy mieli problem na całym świecie z wojną. A gdyby jeszcze gdzieś pieprznął jakiś wulkan, trzęsienie ziemi, no to wtedy wyobraźcie sobie, że tutaj łatwo nie będzie. Tu musimy być naprawdę ostrożni, przygotowywać się, zabezpieczać podstawowe rzeczy na momenty nieprzewidywalne, natomiast te przewidywalne były przewidywalne i rok 2008 był rokiem w mojej ocenie po prostu przełomowym pod tym względem. No i tyle, co dzisiaj chciałem wam powiedzieć. Przypuszczam, że dzisiaj przynudzałem trochę, ale wrócimy do tych audycji może bardziej takich krótszych, dynamicznych. Ja lubię się bardzo rozgadywać, natomiast tu jest tyle elementów, tyle czynników, których tak łatwo nie streszczę w kilkunastominutowej audycji, więc wrócę do tego, będę wracał teraz chyba już, być może postaram się codziennie jakiś krótki tekst odnośnie tego publikować, emitować. Także bądźcie tutaj ze mną. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Mówił Mariusz Zawadzki.